Prosta kobieta upokorzona w sądzie, tylko po to, by ich wszystkich zaskoczyć jako nowa sędzia. Katarzyna Sulińska stała pewnie pomimo ich drwin. Sędzia Monterski śmiał się z salą sądową z jej swobodnego ubioru i bezpośrednich pytań. Nie wiedzieli, że jej szara bluza ukrywała kobietę, która wkrótce założy ich togi. Katarzyna Sulińska starannie dobrała swój strój tego ranka. Zwykła szara bluza na czarnym t-shircie, znoszony dżins i wygodne buty. W wieku czterdziestu pięciu lat spędziła dwie dekady wspinając się przez system prawny od obrońcy z urzędu do szanowanej sędzi okręgowej. Dzisiejsza misja jednak wymagała zostawienia w domu jej dopasowanych garniturów i sędziowskiej postawy. Studiowała swoje odbicie, odgarniając kosmyk brązowych włosów za ucho. Kobieta patrząca z powrotem nie przypominała formalnego zdjęcia dołączonego do jej niedawnego listu nominacyjnego. To był właśnie cały sens. Jeden tydzień, mruknęła, poprawiając swoją bluzę. Jeden tydzień, zanim oficjalnie zasiądzie w sądzie okręgowym, zastępując ustępującego sędziego Monterskiego. Sąd z największą liczbą skarg dotyczących lekceważącego traktowania zwykłych obywateli. Sąd, w którym oskarżeni bez drogich prawników podobno otrzymywali surowsze wyroki. Katarzyna zbudowała swoją karierę na sprawiedliwości i odpowiedzialności. Kiedy prezes sądu zwrócił się do niej w sprawie stanowiska, przyjęła je pod jednym warunkiem. Musiała sama zaobserwować dynamikę sądu przed przejęciem władzy. Chcesz zrobić se? Zapytał prezes sądu Abramski. Muszę zobaczyć, jak działa ta sala sądowa, gdzie nie wiedzą, kto obserwuje, wyjaśniła Katarzyna. Bez specjalnego traktowania. Bez przedstawień. Abramski w końcu zgodził się, niechętnie. Twoje oficjalne wprowadzenie to przyszły poniedziałek. Do tego czasu jesteś sama kropka. Teraz Katarzyna sprawdziła zegarek. Sprawa Różańskich była zaplanowana na dziesiątą, prosta rozprawa, która jakoś ciągnęła się przez trzy lata. Akta pokazywały powtarzające się opóźnienia, gdzie wyznaczony przez sąd prawnik oskarżonego prosił o więcej czasu, podczas gdy pełnomocnik strony przeciwnej z kancelarii Kowalski i Nowak przepływał bez oporu. Chwyciła swoją zniszczoną skórzaną torbę, wsuwając do niej swoje dane uwierzytelniające i list nominacyjny, na wszelki wypadek. Nie żeby planowała się ujawnić. To było rozpoznanie. Zaparkowała na publicznym parkingu i wyszła z porannym tłumem. Zaniepokojeni członkowie rodziny, oskarżeni, świadkowie. Nikt nie spojrzał dwa razy.
Wewnątrz sali sądowej numer trzy polerowane drewniane drzwi wznosiły się z celową, onieśmielającą postawą. Katarzyna widziała, jak sama architektura mogła uciszyć ludzi. Usiadła w ostatnim rzędzie. Prawnicy wypełnili ławki. Sekretarze tasowali papiery. Rodzina Różańskich siedziała razem, matka, ojciec i córka, Emilia. Ich fundusz koledżu zniknął w tym, co twierdzili, że było błędem w sztuce finansowej. Katarzyna zauważyła, jak woźny ciepło rozmawiał z adwokatem obrony, ledwo uznając rodzinę. Sekretarka przewróciła oczami, gdy Emilia zapytała, gdzie jest ich prawnik. Przyjdzie, jak przyjdzie, powiedziała lekceważąco. Sala zmieniła się, gdy sędzia Monterski wszedł w powiewających czarnych togach. Srebrne włosy, autorytatywne, trzydzieści lat władzy w jego kroku. Proszę wstać. Katarzyna wstała zresztą. Dzisiaj nie była sędzią, tylko kolejnym obserwatorem. Rozprawa się rozpoczęła. Monterski uznał adwokata obrony po imieniu, ale odnosił się do powodów tylko jako drugiej strony. Kiedy wyznaczony przez sąd prawnik w końcu przybył dziesięć minut spóźniony, Monterski zbeształ go publicznie, wywołując śmiech personelu sądowego. Emilia skuliła się na swoim miejscu. Obrona otrzymała kolejne przedłużenie. Kiedy powodowie poprosili o to samo, Monterski odrzucił to bez wahania. Katarzyna wstała. Przepraszam. Zapadła cisza. Sędzia Monterski spojrzał w górę, zirytowany. Pani, to nie jest zebranie miejskie. Proszę usiąść lub wyjść. Przepraszam, wysoki sądzie, ale wydaje się, że jest niespójność. Jeśli obrona otrzymuje dodatkowy czas, kontynuowała spokojnie, czy powodowie nie powinni otrzymać takiego samego traktowania? Szmery przeszły przez salę. A pani jest? Zapytał Monterski chłodno. Zaniepokojonym obserwatorem. Cóż, zaniepokojowany obserwatorze, powiedział drwiąco, gdy będzie pani praktykowała prawo przez trzydzieści lat, pani opinia może się liczyć. Woźny wystąpił naprzód. Katarzyna pozostała spokojna. Rozumiem, powiedziała. Dziękuję za wyjaśnienie. Ale Monterski nie skończył. Skoro jest pani tak zainteresowana, powiedział, pochylając się do przodu, może chciałaby nas pani oświecić. Wskazał. Proszę podejść do ławy. Podeszła. Z bliska jego pogarda była niewątpliwa. Pani nazwisko? Katarzyna Sulińska. A pani zainteresowanie w tej sprawie?
Jestem obserwatorem zainteresowanym procedurą sądową. Roześmiał się. Gdzie pani studiowała prawo? Studiowałam prawo, odpowiedziała. Śmiech odbił się echem w sali sądowej. Studiowała pani prawo, powtórzył Monterski. Jak imponujące. Katarzyna zachowała opanowanie. Co pani sugeruje, żebym zrobił inaczej, pani Sulińska? Nie śmiałabym powiedzieć panu, jak orzekać, powiedziała. Tylko że spójność ma znaczenie. Parsknął. To jest sala sądowa, nie forum społeczne. Pani sweter i dobre intencje nie kwalifikują pani do kwestionowania mojego autorytetu. Wskazał lekceważąco. Proszę usiąść. Zakłóci pani ponownie, zostanie pani usunięta. Całkowicie jasne, wysoki sądzie. Gdy wracała na swoje miejsce, złapała pokonany wzrok Emilii Różańskiej. Sprawiedliwość, jak się wydawało, nie była przeznaczona dla takich ludzi jak oni. Ale Katarzyna nie skończyła. Zanotowała wszystko. Spojrzenia, ton, faworyzowanie. Podczas przerwy sekretarka Marta Jankowska przyglądała się jej uważnie, rozpoznanie migotało. Adwokat obrony śmiał się swobodnie z Monterskim. Nierównowaga była niezaprzeczalna. Gdy postępowanie wznowiono, Monterski przyznał kolejne opóźnienie. Katarzyna cicho zarejestrowała to wszystko. Potem zauważyła prezesa sądu Abramskiego wchodzącego na korytarz. Wślizgnęła się do łazienki. Sędzia Sulińska. Szepnęła Marta. Katarzyna skinęła głową. Zaraz się skomplikuje. Oczy Marty rozszerzyły się. Prezes sądu jest tutaj. Wiem. Katarzyna wyprostowała swoją bluzę. Marta zawahała się. Sędzia Monterski upokorzyła panią tam. Gdyby wiedział, kim pani jest. Ale nie wie, powiedziała Katarzyna spokojnie. Jeszcze nie. I chciałabym, żeby tak pozostało trochę dłużej. Marta spojrzała w stronę drzwi. Prezes sądu zbiera wszystkich w sali sądowej numer trzy. To panią, prawda? Katarzyna skinęła głową. Przyspieszono wcześniej niż oczekiwano. Marta przełknęła ślinę. Powinnam iść. Proszę, powiedziała Katarzyna łagodnie. Daj mi chwilę. Gdy drzwi się zamknęły, Katarzyna powoli wypuściła powietrze i wyprostowała swoją bluzę. To nie było tak, jak wyobrażała sobie swój pierwszy dzień, ale może było dokładnie tak, jak to musiało się stać. Widziała wystarczająco dużo. Lekceważenie, nierównowaga, ciche okrucieństwo przebrane za procedurę. W sali sądowej numer trzy zamieszanie przeszło przez powietrze. Różańscy siedzieli sztywno, ich prawnik blady i niespokojny. Zespół obrony wyglądał zadowolony. Sędzia Monterski stał obok prezesa sądu Abramskiego, jego wyraz twarzy napięty. Co to znaczy, że jest przedstawiana dzisiaj?
Mruknął Monterski. Nawet jej nie spotkałem. Abramski spojrzał na niego chłodno. Zrobiłeś już całkiem wrażenie, Ryszardzie. Zanim zdążył odpowiedzieć, drzwi sali sądowej otworzyły się. Katarzyna Sulińska weszła do środka. Sala ucichła. Nie poruszała się już jak obserwator. Jej postawa była spokojna, ugruntowana, autorytatywna. Wciąż w swojej szarej bluzie i dżinsach, a jednak niezaprzeczalnie władcza. Twarz Monterskiego zbladła. Nie, wyszeptał. Katarzyna podeszła i skinęła z szacunkiem prezesowi sądu, zanim odwróciła się do sali sądowej. Dla tych, którzy mnie nie znają, powiedziała równo, jestem Katarzyna Sulińska. Od przyszłego poniedziałku obejmę rolę przewodniczącej sędziego tego sądu. Westchnienia przeszły przez galerię. Adwokat obrony zesztywniał. Różańscy patrzyli w niedowierzaniu. Chciałabym podziękować sędziemu Monterskiemu, kontynuowała Katarzyna, za dzisiejszą demonstrację procedury sądowej. Była pouczająca. Szczęka Monterskiego się zacisnęła. Prezes sądu Abramski wystąpił naprzód. Sędzia Sulińska poprosiła o możliwość zaobserwowania tego sądu przed formalnym objęciem swoich obowiązków. Jej metody mogą być niekonwencjonalne, ale jej zaangażowanie w zrozumienie tej sali sądowej jest godne pochwały. Administrator sądowy otworzył skórzany folder i wyjął oficjalne dokumenty zapieczętowane insygniami stanowymi. Sędzia Ryszard Monterski, kontynuował Abramski, po trzydziestu latach służby, pana emerytura jest skuteczna w ten piątek. Monterski stał zastygły. Sędzia Katarzyna Sulińska dodała, pani nominacja wchodzi w życie w poniedziałek rano. Katarzyna przyjęła dokumenty z ukłonem. Nie mogę się doczekać służenia tej społeczności ze sprawiedliwością i szacunkiem. Jej wzrok przeniósł się na Różańskich. Każda osoba, która wchodzi do tej sali sądowej, zasługuje na godność niezależnie od statusu czy reprezentacji. Oczy Emilii Różańskiej wypełniły się łzami. Sala była cicha. Sędzia Monterski stał sztywno, pozbawiony autorytetu. Personel wymienił niespokojne spojrzenia. Władza zmieniła się w mgnieniu oka. W świetle dzisiejszych wydarzeń, powiedział prezes sądu Abramski, sąd zostaje odroczony do poniedziałku. Monterski w końcu przemówił. Z całym szacunkiem, wciąż jestem przewodniczącym sędzią do piątku. Katarzyna odwróciła się do Różańskich. Czy państwa rodzina byłaby skłonna odłożyć do przyszłego tygodnia z zapewnieniem pełnego i sprawiedliwego rozpatrzenia? Pan Różański skinął głową. Tak, wysoki sądzie. Adwokat obrony zaprotestował ostro. To wysoce nieregularne. Ugoda osiągnięta w warunkach nierównowagi nie jest sprawiedliwością, odpowiedziała Katarzyna spokojnie.